Słuchajcie, lokalna struktura. Tak naprawdę wszystko, co ja Wam pokazywałem wcześniej, związane z Total, Total 2 i właśnie naszymi altami, tak, to wszystko jak najbardziej jest aktualne, czyli realizacja fali E tego właśnie trójkąta ABCDE, jeżeli oczywiście, że to jest to, no nie? I jeżeli chodzi o alty, to mówiliśmy z Wami także od podbicia jeszcze jedno, powyżej poziomu fali C rosnąć nie można. Tak samo jeżeli chodzi o DOT, podbicie właśnie jeszcze jedno, no i powyżej fali C rosnąć nie można. No i dzisiaj właśnie robiłem aktualizację, gdzie Wam pokazywałem jeszcze kilka takich przykładów, że wiecie, że od nam brakowało fali E, on tutaj, od właśnie jest nasza trójka A, B, C, ot jest nasza fala E, tak? No i dalej to samo, rosnąć powyżej fali C nie można. Otwieramy sobie jeszcze link, widzimy taka sama struktura A, B, C, D, E, powyżej C iść nie można, więc wszędzie jest to samo. No i właśnie tak jak mówię, co jeżeli wcześniej mówiliśmy z Wami, że nam brakuje tutaj, tak, otworzymy sobie ETH. Mówiliśmy z Wami, że nam powiedzmy brakuje tutaj jeszcze jednego spadku. Pamiętacie może tego shorta od tutaj, tutaj właśnie, którego ja próbowałem rozgrywać tutaj w tym miejscu. Tutaj akurat na tym przykładzie może tego aż tak dobrze nie widać, ale zobaczcie, sobie otworzymy jakiś wykres na przykład SUI, tak? I o tutaj ja myślałem, że my realizujemy od na przykład taki trójkąt, no nie? I właśnie będzie wyjście w dół z tego trójkąta, a my dostaliśmy rozszerzenie i o ten tutaj wzrost to się ukazała po prostu jeszcze jedna trójka. No i to wszystko dobrze widać właśnie na przykładzie Total 2, czyli kapitalizacja altcoinów. No i o ten tutaj wzrost to jest właśnie ta trójka, o której mówiliśmy z Wami, że co jeżeli to jest tylko i wyłącznie rozszerzenie. No i w takim razie wiecie, jeżeli to jest rozszerzenie, to my w takim razie oczywiście, że będziemy po prostu mieli większy ten trójkąt i de facto nic się nie zmienia. To dalej jest trójkąt, dalej brakuje nam jeszcze jednego wyjścia w dół. To samo właśnie jeżeli chodzi o Bitcoin. Pamiętacie może, że tutaj nawet częściowo z Wami jakiś tam short zamykaliśmy, prawda? I była u nas z Wami taka struktura, że co jeżeli to jest trójkąt ABCDE i właśnie będzie to zejście. Tak prawdopodobnie my dostaliśmy rozszerzenie tej korekty i tak jak mówię, ta struktura mi najbardziej się podoba. Więc dopóki my jesteśmy poniżej fali C, to mi się wydaje, że można właśnie tego się trzymać. Ja już tam częściowo nawet coś tam realizowałem. Pisałem Wam na grupie właśnie o tym, że ETH częściowo realizowałem, no nie? I tak naprawdę robię to dlaczego? Pamiętacie może wcześniej, jak my z Wami rozważaliśmy ten trójkąt, no nie? I też cena odskoczyła i poszła w naszą stronę. I my tam nawet na niektórych altach mieliśmy tam powiedzmy 3% na plusie. Mniej więcej to samo, co jest teraz, no nie?
I właśnie ja tak samo wtedy realizowałem część i później poszło nie w moją stronę, prawda? I wyjście z tego trójkąta, tak jak mówię, było do góry i my dostaliśmy prawdopodobnie rozszerzenie i cały ten wzrost to była po prostu fala C tego trójkąta dopiero, no nie? Tak вот ja realizowałem częściowo swoją pozycję na tym spadku, co oczywiście, że pozwoliło mnie częściowo pokryć swój stop loss, albo na niektórych monetach w ogóle pokryć swój stop loss, no nie? Czyli dlatego ja właśnie część pozycji realizuję po prostu w razie W, jeżeli coś nie pyknie. Ale tak ogólnie patrząc bardziej zdroworozsądkowo, my rozumiemy z wami to, że zobaczcie, 3 tygodnie my stoimy w tym samym miejscu, tak? Od mniej więcej, wiadomo, że tam kilka procent do góry, kilka procent w dół, ale ogólnie my idziemy w bok. I od według mnie ta korekta powinna zaraz się skończyć. Wiadomo, że nie weekend raczej, ale właśnie zaraz będzie już rozpoczęcie nowej niedzieli, w sensie, że nowego tygodnia, my otworzymy z wami ten CME i mi się wydaje, że właśnie to wszystko powinno się zgrać i ewentualnie nawet właśnie w przyszłym tygodniu my zobaczymy z wami już wyjście z tej konsolidacji. I tak jak mówię, dopóki my jesteśmy poniżej fali C, dopóki ja widzę to, że wszystko rośnie wizualnie trójkami, a dawajcie my sobie popatrzymy właśnie na lokalną strukturę altcoinów, tak? Czy my widzimy tam w ogóle jakikolwiek impuls, bo może w sumie, no może jakiś impuls się realizuje, a my trzymamy się z wami tego, że będzie spadać, prawda? No zobaczcie, otworzymy sobie 15 minut. Ot wy widzicie o tutaj impuls, o tutaj ten wzrost, ta fala E, tak, to o czym mówiliśmy z wami. No ja osobiście widzę od A, B, C, ja nie widzę żadnego impulsu. Nie ma 4, 5, żeby właśnie przechodzić na obliczenia prowzrostowe, więc dla mnie to jest właśnie korekta. Ewentualnie, faktycznie będzie, nie wiem, W, tutaj jest X, może jakaś fala Y pójdzie, może. Ale ogólnie jest u mnie jednak wrażenie, że my z wami tutaj wyjdziemy w dół z tych trójkątów i te właśnie obliczenia, które ja wam pokazywałem wcześniej, no raczej powinno to wszystko wypalić, raczej ten scenariusz realizuje się i my faktycznie narysujemy z wami większy spadek. Kiedy mówię większy spadek, to znaczy, że no tak mniej więcej z 15% w dół, mi się wydaje, że będzie ok, czyli wiecie, to o czym mówiłem wcześniej, o ten tutaj knot nas z wami nie interesuje, powiedzmy to było okradanie ludzi przede wszystkim na Bybicie, na Binance, tak, więc no tak jak mówię, na to nie musimy patrzeć, powiedzmy ten spadek skończy się o tutaj w tym miejscu. Tak вот, jeżeli będziemy zakładali to, że to jest trójkąt, to wiecie, wyjście w dół z tego trójkąta, pamiętamy o tym, że trójkąt występuje zawsze jako fala przedostatnia, więc to musi być ostatni spadek i później to odreagowanie. Dobrze? No i słuchajcie, dawajcie my teraz jeszcze omówimy, a dalej co? Od dobra, mamy teraz trójkąt, trzymamy się tego, że musi być wyjście tam w ciągu najbliższych kilku dni, powiedzmy już z tej konsolidacji. Dobra, wszystko rozumiemy. A dalej co? Faktycznie widzimy to, że to jest ten trójkąt, widzimy to, że my tam dorysowaliśmy wszystko, może będzie jakieś podbicie, też jest możliwe, tak, ewentualnie jakieś rozszerzenie. No ale w każdym razie, jeżeli nie będzie wzrostu powyżej poziomu fali C i od zobaczcie, tak samo, no nie załóżmy na monetce DOT, płaski poziom, prawda, i prosi się nóżka w dół. Ja nie mówię, że to będzie spadek na 50%, no nie, żeby pokryć na przykład cały ten tutaj knot, ale wiecie, no 20, no czemu nie, 15, 20, mi się wydaje, że my możemy zobaczyć.
Tak ot, a zakładając to, że mamy rację, wszystko pyknie, co dalej? Ja właśnie pokażę Wam to wszystko na przykładzie Total, bo tam struktura mi bardziej się podoba. Zobaczcie, jeżeli my realizujemy teraz falę przedostatnią, bo trójkąt jest zawsze falą przedostatnią i faktycznie wszystko pyknie, na tym spadku my z Wami zarobimy, wszystko będzie zajebiście, to my na tym spadku kasujemy swojego shorta i o tutaj ewentualnie można rozstawiać zlecenia. Tyle, że musicie rozumieć, że w tym przypadku mamy trójkąt, ja rozumiem, co to jest za struktura, rozumiem, gdzie jest poziom negacji, czyli w tym miejscu, i ja rozumiem, gdzie my możemy dać swojego stop lossa. Biorąc tutaj na tym spadku, my rozumiemy z Wami, że no jakby my opieramy się na to, że jest wyjście w dół z trójkąta, bo trójkąt jest falą przedostatnią, więc skoro to jest fala przedostatnia, to my realizujemy od tutaj falę ostatnią i później będzie to odreagowanie. I mamy wszystko, prawda? Tak ot słuchajcie, jeżeli się okaże, że jednak ja jestem w błędzie, że coś jest nie tak, że nie wiem, to zaraz wszystko się posypie i my już jesteśmy w besie, to w takim razie wzrost to lokalne odreagowanie, powiedzmy, tak? Będzie zwykłą trójką. I wszystko. I w takim razie to oczywiście, że jest bardzo niedobrze i można mówić o jakimś tam większym, głębszym spadku. Ale jeżeli chodzi o konkretne wejście z konkretnym stop lossem po potwierdzeniu, to my potrzebujemy z Wami impuls. Impuls będzie wyglądał właśnie o tak, czyli jeżeli my faktycznie z Wami, załóżmy na Bitcoinie, realizujemy zejście z powrotem do poziomu mniej więcej, nie wiem, 100 tysięcy i od tej strefy będzie odreagowanie z powrotem do tego trójkąta, tak jak mówię, nie trójką ABC, a tylko będzie o taki impuls, to my możemy uznać ten tutaj wzrost za właśnie A albo 1 i na korekcie. I w tym przypadku już z konkretnym stop lossem bierzemy i o tutaj za impuls dajemy stop lossa, licząc na to, że będzie minimum A, B, C albo 1, 2, 3, 4 oraz 5 i można będzie mówić ewentualnie o jakimś większym wzroście. I to jest, słuchajcie, konkretny plan, którego będziemy się trzymali przez nawet kilka tygodni, bo wiecie, ten spadek też nie realizuje się, nie wiem, za jeden dzień na przykład. Kilka dni możemy powoli, powoli spadać, później będzie jakiś taki większy impuls, wiadomo, i właśnie jakaś konsolidacja, akumulacja. I o tutaj będziemy patrzeć. Jeżeli tutaj, tak jak mówię, będzie piątka, mamy zmianę trendu i można będzie mówić o większym wzroście. Więc biorąc tutaj, my musimy rozumieć, że jakby nie wiadomo, gdzie dać stop loss, tak? Więc na pewno nie warto pakować swoje torby nie wiadomo jak. Coś tam odkupić można, ale po potwierdzeniu można będzie brać już na większą kwotę, dopiero właśnie po realizacji piątki do góry. I to, słuchajcie, jest konkretny scenariusz, którego będziemy się trzymali przez najbliższe kilka no może nie tygodni, ale no kilka dni na pewno. I właśnie jeżeli później zacznie się realizacja impulsu do góry, no to w sumie tak, w sumie to nawet kilka tygodni, bo wiecie, impuls do góry, później korekta, później kolejny impuls i właśnie te wszystkie lokalne struktury będziemy z wami rozgrywać i to wszystko nie będzie trwało, wiecie, kilka godzin albo kilka dni. To faktycznie już będzie taka struktura bardziej średnioterminowa. Lokalnie, nie wiem, czy pamiętacie, ale ja mówiłem wam o tym, że u nas tutaj musi być trójka ABC. I właśnie jeżeli na trójce wszystko się skończy, to my pójdziemy z wami w dół. Dawajcie, my z wami właśnie znajdziemy tą strukturę lokalną. Ja wam gdzieś na grupie to pokazywałem, a to chyba do czatu to wysłałem. No to dobra, to już mniejsza z tym. W każdym razie mówiliśmy z wami o tym, że my potrzebujemy z wami narysować tutaj, od wiecie, o ten tutaj wzrost jest naszym impulsem, tak, od naszym impulsem, nasza korekta i kolejny impuls. I mówiliśmy z wami, że jeżeli do góry będzie impuls, czyli wiecie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak, to można będzie mówić o zmianie trendu. W tym przypadku w sumie my widzimy to, że no tej większej trójki nie ma, więc nie ma szans, prawda, że my narysujemy aż tak duży wzrost. Plus poza tym wszystkim zwróćcie swoją uwagę na to, jak rośnie cena trójkami, co oczywiście, że według mnie wskaźnikiem jest tego, że to jest korekta, a nie impuls, ale też może być tak, że my będziemy z wami tutaj realizować impuls, który właśnie przyjmuje kształt przekątny. To akurat już jest bardziej prawdopodobne. I teraz zobaczcie, też bardzo wszystko jest proste. Pamiętamy, że w przekątnych czwórka musi być krótszą od fali drugiej, czyli bierzemy tutaj Fibo, naciągamy na ten spadek i na ten tutaj wzrost. I my widzimy z wami poziom negacji znajduje się w okolicach 108, 700, 800, no w każdym razie to już tak będzie bardzo głęboki spadek. O tutaj w tym miejscu, jeżeli my zobaczymy z wami cenę Bitcoina od razu zaraz, to w takim razie od ten tutaj wzrost na zwykłej trójce się skończył i wszystko, i prawdopodobnie już idziemy niżej. Jeżeli jednak my zaraz narysujemy o taką nóżkę i cena później odbija z powrotem i my narysujemy wzrost do poziomu 111 coś, to można będzie to uznać za ewentualnie właśnie rozpoczęcie dopiero tej korekty i to będzie nasza fala A albo 1. Później tak Wam pokazałem tutaj korektę do tego właśnie impulsu i ewentualnie ta jeszcze jedna nóżka. Czyli to będzie dopiero A, B, C i w przypadku realizacji zwykłej trójki w dół, jeżeli jakimś cudem my narysujemy 3, 4 oraz 5, to można będzie przechodzić na obliczenia prowzrostowe. No i oczywiście, że na korekcie tutaj dopiero będziemy kupować stop loss za impuls i my idziemy wyżej. Czyli wiecie, potrzebujemy potwierdzenia. Na razie to jest tylko i wyłącznie trójka. I tak jak mówię, jeżeli wracamy od tutaj, to ja tutaj nie widzę w ogóle żadnego impulsu, dla mnie to jest struktura korekty i oczywiście, że raczej będzie wyjście w dół z tej konsolidacji. Jeżeli jakimś cudem my zaraz dorysujemy 3, 4 oraz 5, to tak jak mówię, można będzie rozważyć jeszcze o takie rozszerzenie i będą nas znowu męczyć jeszcze przez kilka dni.
Czyli cały ten wzrost jest impulsem, tutaj będzie korekta, tutaj właśnie po tej korekcie my narysujemy z Wami jeszcze jedną nóżkę i jeżeli my zobaczymy to, że na korekcie, zobaczcie, A, B, C, robimy mierzenia, to jest mierzenia w okolicach mniej więcej 113 powiedzmy, tak? To właśnie jeżeli my w okolicach 113 narysujemy z Wami odreagowanie, rozpoczęcie spadku, to właśnie o tutaj w tym miejscu będzie dopiero koniec naszej fali E, tego właśnie trójkąta A, B, C, D, E, prawda? Czyli w takim razie o cały ten wzrost, tak, zobaczcie, my sobie tutaj to wszystko ładniutko rozrysujemy. Tak, o zobaczcie, o cały ten tutaj wzrost w takim razie to jest A, czyli nam brakuje jeszcze 4, 5, korekta i tutaj dopiero skończy się korekta ABC. O tutaj będzie koniec naszej fali E, tak, tego trójkąta i właśnie dopiero później zjazd. I dalej to samo, i dalej rosnąć powyżej poziomu fali C nie można. Tylko ta fala E, pytanie, czy będzie bardziej rozszerzona, czy nie. I tak jak mówię, jak będzie wyglądać struktura tej przykątnej, tego impulsu, tak, ja właśnie przed chwilą Wam pokazałem. I to wszystko, słuchajcie. I poza tym totalnie nic więcej. Dalej jest konsolidacja, dalej stoimy mniej więcej w tym samym miejscu. Dalej, jeżeli chodzi o alty, otworzymy sobie na przykład DOT, no nie, i sprawdzimy, co u nas się dzieje tutaj. No właśnie, zwróćcie swoją uwagę, że my o tutaj przez ostatnie 3 tygodnie, już nawet trochę ponad, stoimy właśnie mniej więcej w tym samym miejscu. Tak, tam parę procent do góry, parę procent w dół, ale de facto ruch boczny. I tak jak mówię, no przypomina mi to konsolidację, która właśnie przyjmuje kształt trójkąta. Więc teoretycznie musi być jeszcze jedna nóżka i dopiero tutaj, jeżeli my narysujemy impuls do góry, tak jak Wam mówiłem wcześniej, potrzebujemy impuls. Jest A, B, C, trójka, nie ma impulsu. W takim razie nie możemy przechodzić na obliczenia wzrostowe. No i właśnie tutaj, jeżeli my narysujemy od ten tutaj impuls do góry, to my przechodzimy na rozpoczęcie właśnie większego wzrostu albo większego odreagowania, prawda? I właśnie minimum ABC my zobaczymy, a może nawet raz, 2, 3, 4 oraz 5. No tak, słuchajcie, wygląda u nas teraz lokalna struktura. Więc czekamy, aż otworzą się rynki. Na razie nic takiego skomplikowanego ja nie widzę. Jakby realizujemy jakieś stanie mniej więcej w tym samym miejscu. Widzicie, jak rynek wygląda. Po prostu jest flat. No i właśnie my sobie patrzymy na strukturę bardziej średnioterminową. Jeżeli my nurkujemy zaraz w kierunku powiedzmy 108,5, no dla mnie to będzie wskaźnikiem tego, że tutaj już raczej korekta się skończyła i całkiem jest możliwe to, że w sumie fala E już się skończyła. Jeżeli nie i jakimś cudem będziemy mieli tutaj, wiecie, kolejne rozszerzenie powiedzmy, no to kurde, znowu będą nas tutaj męczyć jeszcze przez 3-4 dni. Będziemy realizować A, później B i właśnie fala C. Od dopiero na tym wzroście, jeżeli wszystko na korekcie ABC się skończy, prawda, bo jeszcze raz powtarzam, W trójkątach każda fala to jest zygzak, nie może być tam żadnego impulsu, więc zakładając to, że my realizujemy trójkąt, to tutaj powiedzmy jest fala E tego trójkąta, tak u nas tutaj też musi być zygzak. Czy to będzie taka forma właśnie przekątna i później korekta i kolejny impuls, czy o taka forma, to już nikogo nie interesuje. Kluczowym jest to, że my na korekcie właśnie ABC wszystko się skończyło, bo jeżeli to jest trójkąt, to właśnie fala E musi być zygzagiem, nie może być żadnego impulsu. Wszystko słuchajcie, jeżeli na korekcie ABC wszystko się skończy, my zobaczymy to, że załóżmy od poziomu tam, nie wiem, 113 czy tam ile, my realizujemy takie większe zejście, wszystko, my rozumiemy to, że to na bank jest tylko i wyłącznie korekta i zaraz właśnie będzie to zejście w dół na 15 czy tam ile procent, no nie? No, więc moi drodzy, ja serdecznie Wam polecam zrobić tak samo, jak my to robiliśmy wcześniej, czyli częściowo, tak, nie wszystko, ale coś tam realizujcie na tym spadku. Mówiliśmy z Wami o podbiciu na monetce ETH do poziomu 230. Tak, poszło jeszcze wyżej, wiadomo, że idealnego wejścia może nie ma, ale już tam mamy powiedzmy 4% w naszą stronę. No to realizujcie część, tak? Możecie sobie przymknąć część pozycji, nic się nie stanie. Jeżeli później się okaże, że to jest ABC i będzie tam jeszcze podbicie, to wiecie, możecie ponowić później, możecie sobie dobrać troszkę wyżej. Ale według mnie część pieniędzy warto wyciągnąć, bo wiecie, jeżeli coś nie pyknie, to tymi pieniędzmi będziemy mogli pokryć ewentualny stop loss, albo przynajmniej część. A jeżeli my zobaczymy większe, głębsze zejście, to wiecie, i tak ta większa część, która nam zostanie, wiecie, da nam możliwość zarobić całkiem sporo, bo wiecie, to zejście będzie nie na 2-3%, jak teraz powiedzmy my idziemy w bok i stoimy mniej więcej w tym samym miejscu, a to już będzie wyjście z tej konsolidacji, która trwa naprawdę całkiem długo. Więc wyjście będzie też nie na 3-4%, tylko na powiedzmy 15-20% i to i tak będzie dosyć duży spadek, więc tak jak mówię, zabezpieczyć swoją pozycję, zabezpieczyć swoją dupę przede wszystkim, tak żeby później nie było, że o kurde, coś tam nie pykło, a mogłem realizować. No właśnie jest możliwość, lecimy w dół, częściowo coś tam sprzedać, coś tam realizować, prawda? I cała reszta niech sobie będzie i tak jak mówię, patrzymy na to, co będzie nam rynek teraz pokazywał lokalnie w ciągu najbliższych kilku dni. No i wszystko, słuchajcie, więc taka aktualizacja lokalnej struktury, jak na mnie, to jakby, no wiecie, dalej to samo. Wizualnie w sumie to nie wygląda jakoś źle. Widzimy to, że ten wzrost, który realizuje się, no on faktycznie przypomina trójkę. Zobaczcie, możemy dopuścić to, że tutaj jest impuls. Zobaczcie, raz, dwa, trzy, ale gdzie 4, 5? No nie ma właśnie. Tak samo jak na monetce Link. Otworzymy sobie to tutaj. Zobaczcie, zakładamy to, że to jest impuls. Ok. Impuls, korekta i co? No i gdzie tutaj jest impuls? No nie ma, no właśnie słabo to wygląda. To wygląda bardziej na strukturę korekty. ETH otworzymy sobie, już pokazywałem. No nie A, B, C. Gdzie jest 4 oraz 5? No nie ma. Plus jest spadek z powrotem do pierwszej fali. Pamiętamy o tym, że w klasycznym impulsie, nie w klinie, a w zwykłym impulsie, czwórka nie może wracać z powrotem do obszaru fali pierwszej, więc dla mnie oto jest struktura korekty. I teraz tylko pytanie, czy właśnie Bitcoin będzie chciał jakoś bardziej rozszerzyć swoją strukturę lokalną, prawda? Czy my na Bitcoinie już wychodzimy z tej konsolidacji? Bo jeżeli my od razu idziemy w dół, to już w sumie no, wyżej nie będzie. A jeżeli jednak będą jakoś bardziej to rozszerzać, to ewentualnie alta jeszcze raz gdzieś tam podbije troszkę wyżej i dopiero właśnie po tym podbiciu my musimy narysować to zejście. I zwróćcie swoją uwagę, że dalej nic się nie zmienia. My dalej nie możemy rosnąć powyżej poziomu fali C, bo tam znajduje się negacja trójkąta. Czyli teraz tylko i wyłącznie rozważamy ewentualne rozszerzenie tej fali E, ale poziom negacji wszędzie jest w tym samym miejscu i struktura dalej wygląda tak samo. No i słuchajcie, tyle z mojej strony na dzisiaj. Czekamy, aż rynki się otworzą jutro, zobaczymy, co będzie tam się działo. No ale wstępnie jakoś tak, tak jak mówię, no na razie trzymam się tego, że to jest po prostu konsolidacja, jakaś tam akumulacja i właśnie wizualnie to wygląda na trójkąt, więc no ponad 3 tygodnie stoimy w jednym miejscu i czekam na jakieś takie konkretne wyjście z tej konsolidacji. Widzimy teraz, że alta się sypie, więc tak jak mówię, braliście sobie AVE, Link, czy tam nie wiem, DOT, to co ja podawałem na grupie, no nie, no teraz jest tam 3-4% na plusie, realizujcie sobie częściowo, po prostu w razie W, żeby później w razie W po prostu, wiecie, odbić swojego stop lossa, albo częściowo już pokryć, no nie tego stop lossa. I wszystko. I czekamy sobie spokojnie na wyjście z tej konsolidacji. Wiecie, już zupełnie inaczej później się patrzy na to wszystko, jeżeli my przynajmniej częściowo swoją pozycję realizujemy i później, wiecie, ręce pod dupę tylko i wyłącznie czekać na realizację struktury nie lokalnej, a tylko już bardziej średnio, długoterminowej, no nie? No i to tyle, słuchajcie. Więc tak jak mówię, czekamy na jutro, ewentualnie rynki się otworzą, nie wiem, coś się zmieni, będzie jakiś taki większy, konkretny ruch, ale na razie ja obserwuję właśnie ten klin ewentualnie, tak, bo może będzie faktycznie rozszerzenie do tej przekątnej w strukturze fali A, to jest jedna opcja, jak nie, to w sumie mieliśmy już korektę ABC i powoli, powoli, powoli wszystko będzie się sypać w ciągu najbliższych kilku dni. Tyle, dziękuję i do usłyszenia, cześć.